Pierwszy bieg krewniaków, Blood Brothers Run, to bieg, który promuje ideę honorowego krwiodawstwa, czyli jednoznacznie promujemy ratowanie ludzkiego życia. W Polsce krew jest potrzebna co piętnaście sekund, dlatego różne formy mające na celu edukować mm, potencjalnych krwiodawców do tego, żeby oddawali krew, są bardzo ważne.
Bardzo się cieszę, że mogę być jednym z wielu ambasadorów tego biegu i pomagać, wspierać też jako krewniak, także to jest naprawdę bardzo przyjemne, bardzo miłe. Bieg to jest, to jest tylko taki fragment, ja uważam. Najważniejsza jest intencja, to co się dzieje w środku. To jest przepiękna sytuacja i uważam, że tutaj każdy nie tylko chce przyjechać, uczestniczyć w tym biegu, tylko chce być właśnie na tym wydarzeniu.
Ta impreza rzeczywiście gromadzi ludzi empatycznych i jakby ta empatia i, i duch pomagania innym jest czymś naczelnym w tym momencie. I tu nie chodzi o wynik, nie chodzi o, um, o splendor, po prostu jest, cel jest jeden: namówić ludzi do, do pomagania.
Ja, prawdę mówiąc, biegnę pierwszy raz w życiu. W ogóle ogólnie nie biegam, nie jestem e, tak jakoś przygotowana do tego biegu, dlatego biegnę tylko na dwa i pół kilometra <laughs> i mam nadzieję, że dobiegnę. E, kazali mi się rozgrzać, żeby mięśnie nie były zimne i mam nadzieję, że dam radę. No w grupie zawsze jest raźniej.
Pierwszy raz w życiu biegłam i mąż powiedział, że dwa i pół to jest za mało, że wstyd, więc zgłosiliśmy się na piątkę i rzeczywiście udało nam się przebiec. Bardzo jestem szczęśliwa i przede wszystkim dlatego, że, że dzisiaj mogłam być tutaj z krewniakami i, i, i promować krwiodawstwo, bo to jest bardzo ważne.
Biegam od pięciu lat długie dystanse, głównie dziesięć, pięć i dziesięć kilometrów. Dzisiaj z powodu kontuzji musiałem wystartować na, na dwa i pół. No, zdobyłem pierwsze miejsce w swojej kategorii.
Na jakim dystansie biegłeś?
Dwa i pół kilometra.
I, i powiedz, jak, jak się biegło?
No po połowie już mi się nie chciało biec, ale <laughs> dałem radę do końca. No i zdobyłem nagrody fajne.
Powiedz mi, hej, hej, powiedz mi, jaka jest twoja grupa krwi. Oddawanie krwi, pomaganie innym, no to jest bardzo pozytywne zjawisko, jestem za.